Siema, siema, witam w nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, piszcie kodzik GRABIDAL18, daję wam 10% do wpłaty oraz 2,10 na sam start, czyli przykładowo wpłacacie sobie 100 zł, otrzymujecie 110, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy Paysafe Card, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybciutko, więc naprawdę super. Oczywiście tutaj macie konkursik, minimum 14 zł trzeba doładować z moim kodzikiem, czym więcej wpłacacie, tym macie większe szanse i możecie zgarnąć sobie takiego Huntsmana za 624 zł. Rękawiczki też były, zostały już wylosowane. No ale macie jeszcze dalej kostkę, także zachęcam serdecznie. Oprócz tego na stronie mamy Daily Case'ika, co 24 godziny możecie sobie go otworzyć. Ja otwierałem go w poprzednim odcinku, więc dziś nie mogę, ale w jutrzejszym odcinku zapewne sobie już go otworzymy. Na samym dole jeszcze macie skrzyneczki do bicia na social media za darmo, więc całkiem przyjemnie. No i na stronie mamy oczywiście evencik. W Król Wzgórza, kto będzie miał więcej punktów eventowych za dane miejsce, które zajmie na koniec eventu, otrzyma sobie skinka. Za pierwsze miejsce został Time Slaughter. Tutaj sobie pykniemy 5 razy klasycznie. Tutaj są skinki od 10 groszy nawet 10 zł. Przed chwilą nam 2 zł poleciało, więc całkiem przyjemnie. Ale nic więcej. Tutaj klasycznie 50 koła, pyk. 41 zł, ok. Idziemy robić bitwę. Idziemy robić bitwę, czyli to, co lubimy najbardziej. No i w dzisiejszym odcinku, w co ja bym sobie poleciał? Zastanawiam się, naprawdę się zastanawiam, bo skrzynki są grube. I wiecie co? Ja bym sobie zaryzykował na start. Głupie to będzie. Głupie to będzie, ale tryb szaret. I liczymy, że ktoś dostanie jakiegoś emeralda. Tryb szaret, jak ktoś nie wie, wszyscy się dzielimy porówno, nieważne kto co trafi, więc mam nadzieję, że tutaj poleci nam jakaś M9 Ruby, bo jak nie, to zaczniemy odcinek bardzo źle. Jakiś szafir, Ruby, Emerald, proszę. Okej, jedna M9 jest, także sobie wychodzimy tutaj na fajny proficik, mega spoko. No i takie bitwy robimy i mamy 30 koła. Mamy 30 koła i w co ja bym sobie zaryzykował? Stać nas na 10 takich skrzynek teoretycznie. No i to jest coś, co mnie kusi. To jest coś, co mnie kusi. Ja bym je zrobił, wiecie co? Dobra, na dwie osoby, na spokojnie. I to będzie Alin tak naprawdę. No ale dobra, trzeba liczyć na szczęście. W poprzednim odcinku ta skrzynka fajnie oddała, mam nadzieję, że tutaj też odda. Butterfly Fade jest najlepszym dropem. Zaczynamy fajnie, bo od Marble Fade'a za 4 koła, więc to jest naprawdę dobry start. Druga skrzyneczka. Druga skrzyneczka już gorzej. Ja się boję, że to się w ogóle nie zwróci, bo nie wiem, czy ja wygram, ale boję się, że to się nie zwróciło. Ta skrzynka ogólnie mnie nie lubi. W poprzednim odcinku oddawała spoko, ale tam była w małej ilości. Czy w takiej ilości się zwróci? No wątpię, patrząc na to, co leci. Bo ta skrzynka jedna na tym ulepszeniu Jester kosztuje 3000, a póki co jest mega lipa. Mega lipa, naprawdę. No musi coś zacząć dawać, bo inaczej jest... Oj, teraz on dostał talona.
No i okej, mamy dalej prowadzenie, bo Asimowek wpadł, ale i tak jest lipa. Gold Arabeska, dziękuję, żartowałem z tą lipą, znaczy dalej jest trochę lipa, bo dalej jest minus, ale jeszcze coś, jakiś fejdzik, coś tego typu, M9, Butterfly, Karambit, proszę, dwie skrzynki, proszę, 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 no nie, no to nie jest to. I ostatnia skrzynka, no czy nam da profit? Proszę, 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 MK Fate. No MK Fate jest ok, ale bitwa na lekki minus, chociaż nieduży, nieduży, więc całkiem spoko. Pójdziemy sobie zrobić kolejną batelkę i tym razem sobie walniemy batelkę też jakoś grubą oczywiście. I wiecie co ja bym sobie zrobił? Whole case. Whole case. Nowa skrzynka. Nie było tego. Whole case. No skrzynka wygląda grubo. W jutrzejszym odcinku ją na pewno przetestujemy. A teraz sobie dodamy jedną do batelki. Jutro będzie odcinek z testu tej skrzyneczki. Tak myślę. Dobra. Dajemy sobie jak gruba bitwa. Walimy sobie tak. Dajemy sobie to. Dajemy sobie to. Dajemy sobie to. Dajemy sobie to. Pyk. Damy sobie whole case'a. Damy sobie to. Coś takiego. Coś takiego. Trzy osoby i albo jesteśmy zarobasami, albo jesteśmy w lekkiej dupie, że tak powiem. Także mam nadzieję, że uda się to zgarnąć. I lecimy, i lecimy, lecimy, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Pierwsza skrzyneczka. No tą meduskę już widziałem w swoim ekwipunku, ale jednak niestety Glock Gamma Doppler. Ten 5-7 kosztuje coś, tysiaczek, okej. Ale póki co i tak lipa tutaj, no tutaj ta skrzynka to za trzy koła, no ona lubi sypnąć syf, no to jest są uroki tego Jestera. Tutaj, okej. Karambit za 7 koła, bardzo fajnie, ale trzy najdroższe skrzynki przed nami. Okej, koska za trójkę. Ostatnia, przedostatnia skrzyneczka i daję howla. Nie polubię się z tą skrzynką. No tutaj by musiało nam dać szafira. I nie daje nam szafira. Niestety widzowie, odcinek kończymy porażką, więc źle, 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 źle. No ale mam nadzieję, że w jutrzejszym odcinku się odbijemy. Pamiętajcie, łapeczka w górę, subik z dzwonkiem, oczywiście kodzik GRABIDAL18, 10% do wpłaty i 2,10 na sam start. Wszystkie linki w opisie. No i co? Trzymajcie się. Elo!